I zobaczcie, mamy toporek bojowy prawdopodobnie. Zaraz go będziemy tutaj wydobywać. Już sobie oznaczyliśmy miejsce. 2 lata temu znaleźliśmy tak naprawdę identyczny, w bardzo bliskiej odległości, więc podejrzewam, że to jest to samo. Jak wydobędziemy, to jeszcze nagramy wam, jak to wszystko wygląda.
No jest wrośnięty. Wrośnięty w korzeniu.
No i wrośnięty jest właśnie najgorzej, z jednej strony i z drugiej strony, więc trzeba go będzie delikatnie potraktować. No, ale musimy działać. No i piękny.
No, Robercik piękny. Jeszcze inny. Ten ma większą tą część.
Ładny toporek. O. No to ma pięknie.